Witam wszystkich widzów mojego kanału o wymyślonych historiach. Dzisiaj chciałbym podzielić się z wami pewną historią, która przytrafiła mi się kilka dni temu. Nie wiem, czy to był tylko zły sen, czy coś więcej, ale wiem, że to było najstraszniejsze przeżycie w moim życiu. Wszystko zaczęło się od tego, że dostałem od kolegi zaproszenie na imprezę urodzinową jego siostry. Nie znałem jej osobiście, ale kolega zapewniał mnie, że będzie tam dużo fajnych ludzi i dobrej zabawy. Zgodziłem się więc pojechać z nim na imprezę, która miała się odbyć w domu jego siostry na obrzeżach miasta. Kiedy dojechaliśmy na miejsce, zauważyłem, że dom był stary i zaniedbany. Okna były zabite deskami, a drzwi skrzypiały na zawiasach. Kolega powiedział mi, że jego siostra kupiła ten dom niedawno za grosze, bo nikt inny się nim nie interesował. Powiedział też, że dom ma swoją historię i że podobno jest nawiedzony. Nawiedzony? Spytałem z niedowierzaniem. Tak, nawiedzony. Podobno kiedyś tu mieszkała jakaś rodzina, która popełniła samobójstwo. Osierocili jedną córkę, która była psychicznie chora. Nikt nie wie, co się z nią stało. Niektórzy mówią, że uciekła z domu i żyje gdzieś na ulicy. Inni mówią, że została zamordowana przez jakiegoś seryjnego zabójcę. A jeszcze inni mówią, że nadal tu jest i straszy ludzi, którzy tu przychodzą, opowiadał kolega. I ty wierzysz w te bajki? Zaśmiałem się. Nie wiem, czy wierzę, ale wolę być ostrożny. Dlatego też mam dla ciebie pewien prezent, powiedział i podał mi małą srebrną zawieszkę w kształcie pentagramu. Co to jest? Spytałem. To jest amulet ochronny. Podobno chroni przed złymi duchami i nieszczęściami. Dostałem go od starej cyganki na targu. Powiedziała mi, że to jest stary omen i że muszę go nosić zawsze przy sobie. A teraz daję go tobie, bo jesteś moim przyjacielem i chcę, żebyś był bezpieczny, wyjaśnił kolega. Dzięki, ale nie potrzebuję takich rzeczy, odrzuciłem prezent. Nie bądź głupi. Weź to i załóż na szyję. Nie wiadomo, co może się tu wydarzyć, nalegał kolega. Nie, dziękuję. Nie wierzę w takie bzdury, upierałem się. W końcu kolega odpuścił i schował amulet do kieszeni. Wszedłem z nim do domu i przywitałem się z jego siostrą i jej znajomymi. Było ich około 20 i wszyscy wyglądali na wyłużowanych i weselnych. Impreza trwała w najlepsze. Była muzyka, alkohol i jedzenie. Bawiłem się dobrze i zapomniałem o tym, co kolega mi wcześniej opowiadał. Po kilku godzinach imprezy postanowiłem wyjść na chwilę na powietrze. Poszedłem do ogrodu za domem i usiadłem na ławce pod drzewem. Była ciemna noc i nie było ani gwiazd, ani księżyca na niebie. Tylko czerwone światło latarni ulicznej odbijało się od wilgotnej trawy. Czułem się trochę pijany i zmęczony. Zamknąłem oczy i westchnąłem. Nagle usłyszałem jakiś szelest za moimi plecami. Otworzyłem oczy i odwróciłem się.
Na gałęzi drzewa siedziała mała dziewczynka o bladym obliczu i czarnych włosach. Miała na sobie białą sukienkę i trzymała w ręku lalkę. Patrzyła na mnie wielkimi, czarnymi oczami, które wydawały się nie mieć źrenic. Kto ty jesteś? Zapytałem zdziwiony. Jestem Omen, odpowiedziała dziewczynka cichym głosem. Omen? Co to znaczy? Spytałem. To znaczy, że jestem złą wróżbą. Przynoszę nieszczęście i śmierć tym, którzy mnie widzą, wyjaśniła dziewczynka. Wtedy poczułem zimny dreszcz na plecach. Nie wiedziałem, czy to była halucynacja spowodowana alkoholem, czy coś innego, ale wiedziałem, że coś jest nie tak. Co ty tu robisz? Zapytałem nerwowo. Przyszłam cię ostrzec, powiedziała dziewczynka. Ostrzec przed czym? Zapytałem. Przed tym, co się zaraz stanie, odpowiedziała dziewczynka i uśmiechnęła się szeroko. W tym momencie usłyszałem krzyk dochodzący z domu. Podbiegłem do drzwi i otworzyłem je. Zobaczyłem scenę z koszmaru. Wszyscy ludzie na imprezie leżeli martwi na podłodze. Byli pokryci krwią i ranami. Niektórzy mieli wyłupione oczy, inni obcięte kończyny, a jeszcze inni byli poćwiartowani. Wszędzie było pełno flaków i wnętrzności. Na ścianach widniały napisy wykonane krwią, zły omen. Zacząłem krzyczeć i płakać. Nie mogłem uwierzyć w to, co widzę. Nie mogłem zrozumieć, co się stało. Kto to zrobił? Dlaczego? Wtedy usłyszałem za sobą cichy śmiech. Odwróciłem się i zobaczyłem dziewczynkę z drzewa. Stała za mną i trzymała w ręku duży nóż kuchenny. Ty to zrobiłaś? Zapytałem przerażony. Tak, ja to zrobiłam, odpowiedziała dziewczynka. Dlaczego? Dlaczego to zrobiłaś? Zapytałem. Bo tak musiało być, odpowiedziała dziewczynka. Co? Co musiało być? Zapytałem. Musiałem cię ukarać za to, że nie przyjąłeś mojego prezentu, odpowiedziała dziewczynka. Wtedy sobie przypomniałem o amulecie, który kolega chciał mi dać. Ten pentagram był jej prezentem? To on miał mnie chronić przed nią? Co ty mówisz? Jaki prezent? Zapytałem. Ten amulet, który twój kolega ci dał. To był mój prezent dla ciebie. To był stary omen, który chronił cię przed moją mocą. Ale ty go odrzuciłeś i obraziłeś mnie. A teraz musisz ponieść konsekwencje, wyjaśniła dziewczynka. Wtedy dostrzegłem na jej szyi ten sam amulet, który kolega mi podarował. Był zakrwawiony i połamany. Skąd ty masz ten amulet? Zapytałem. Zabrałam go twojemu koledze, kiedy go zabiłam, odpowiedziała dziewczynka. Ty zabiłaś mojego kolegę? Nie wierzę ci. To niemożliwe.
To musi być jakiś koszmar, powiedziałem. Nie, to jest prawda. I ty też umrzesz tak jak on. Nie ma dla ciebie ucieczki, powiedziała dziewczynka. Dlaczego to robisz? Co ci zrobiłem? Zapytałem. Zrobiłeś mi najgorszą rzecz, jaką można zrobić. Nie pokochałeś mnie. Nie doceniłeś mojego prezentu. Nie zrozumiałeś, że ja jestem twoim przeznaczeniem. A teraz musisz zapłacić za to, powiedziała dziewczynka. Ale ja cię nie znam. Nigdy cię nie widziałem. Jak możesz tak mówić? Zapytałem. Och, ale ja cię znam. Obserwowałam cię od dawna. Wiedziałam, że jesteś tym jedynym. Wiedziałam, że muszę być z tobą. Ale ty nie chciałeś mnie zauważyć. Ignorowałeś mnie. Odrzucałeś mnie. A teraz będziesz żałował, powiedziała dziewczynka.